Hej, ja jestem Księciunio, a to jest kanał, którego nie szukałeś, ale potrzebujesz. Bardziej niż ci się wydaje. Zastanawiam się co, ale jak to? Kim w ogóle jest ten koleś? Od dziś będę twoim skrzydłowym. Pomogę ci osiągnąć sukces finansowy, zdobyć pewność siebie i tą dziewczynę, na której Instagram jesteś zdecydowanie zbyt często. Wiesz, czym różnią się bogaci od biednych? Biedni cenią pieniądze, a bogaci czas. Dlatego moje filmy będą zwięzłe i na temat. Zbędne gadanie i lanie wody każdy powinien odstawić zaraz po ukończeniu liceum. Więc jeśli cenisz sobie zupełnie darmową wiedzę, która może zmienić twoje życie na lepsze na zawsze, koniecznie zostaw subskrypcję i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego filmiku. Z doświadczenia wiem, że nudne wykłady są mało interesujące i pewnie podobnie jak ja i dosłownie każdy na tym świecie wolisz wiedzę przekazywaną w luźnej atmosferze. Zasubskrybuj więc kanał i bądź na bieżąco. Księciunio się ulatnia. Ciao!